No to co? Haj, dzień dobry! Witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Haj, dzień dobry. Haj, dzień dobry. Kto tu tak biegnie? Kto tu tak biegnie? Jen, jaka ty jesteś wyrywna od rana. Jen, zobaczcie. Idziemy sobie na spacerek. Tararararara. Zakochana para. Laurka i mamunia. Laurka i mamunia. Idę na spacerek. Matka, jaka ta dziewczynka jest normalnie wyrywna od rana. Wyrywna jest ta dziewczynka. Wyrywna jest ta dziewczynka. <laughs> Tak? No. Także zobaczycie jej piękne barwy. Kolorowe, powiedz. Śliczne. Z leniwcem leżysz? A co, on się modli? Coś mu zrobiłaś? Związałaś mu ręce? O matko kochana. Jestem, jestem. Mamy sobie tyle do powiedzenia, że aż nie wiadomo od czego zacząć, więc może zaczniemy od kawy. Wasze zdrowie. Wyjęłam Laurce jedzonko. Powiem wam, że kobieta lubi jeść. No, myślałam, że będzie gorzej, ale kobieta lubi jeść. <laughs> Ale jak to mówią, lepiej w tę stronę, że chce jeść, że je, niż się męczyć, główkować, jak podać, bo nie chce, bo wybrzydza, bo to, bo tamto, więc z dwojga złego cieszę się, że kocha i uwielbia jeść. To chyba po rodzicach. Kto mnie obserwował na Vinted, widział, że sprzedaż była ogromna. E, ogólnie tak, tam skończyłam robić obiad, dlatego teraz położyłam tutaj te rzeczy i nie gotowałam tak przy nich, żeby się tutaj nie pobrudziła, ani nie wiadomo co, także spoko loko. E, a nie, na Vinted tam nie mogliście zobaczyć, że Mojmir leży na grzejniku, ale to widzicie w dzisiejszym vlogu, że Mojmir leży na grzejniku, więc zaraz będę pakowała mm, kilka paczek, które mam i właśnie w jednej z nich jest ta sukieneczka, którą Laurka miała mieć na poprawinach. Na poprawinach! <laughs> Jezu, to ja już o ślubie myślę, Matko Boska. To, no, to tak szybko zleci, że nawet się nie obejrzę i będą poprawiny, ślub i poprawiny. Yy, I ta sukieneczka, która miała być po prostu po chrzcie, żeby jej założyć, żeby była, wiecie, no ładnie jeszcze wyglądała, ale no niestety ona nie wejdzie w to. Jak widzicie, tutaj na patelni jeszcze nic specjalnego nie ma, ale przez kilka dni to was, słuchajcie, tyle was ominęło. Normalnie tyle was ominęło gotowania, że ja wam zaraz tylko opiszę w skrócie, nie? Co was ominęło. Mieliśmy wołowinę zrobioną na ciemnym piwie. Czekajcie, gdzieś ten, o, ta menda gdzieś tu jest. Takie coś u nas było w sklepie, w Dino. W Dino. Był taki zestaw i do tego był taki fajny kieliszek. Yy, porter bałtycki dziewięcioprocentowy, takie ciemne.
I na tym udusiłam. Jezus Maria, uwierzcie mi, że z ręką na sercu nawet Dawid powiedział, że to była jedna z najlepszych wołowin, jakie o, no ogólnie jadł. Także już wyobrażacie sobie tą petardę, nie? <laughs> Słuchajcie, potem robiłam tak, rolady z indyka, z cheddarem, z suszonymi pomidorami, z lekkim sosem musztardowym, do tego brokuł, ziemniaczki pire, no po prostu. Teraz zostało mi troszkę indyczka i właśnie to też jest spontan, nie wiem, co z tego w ogóle wyjdzie. Ugotowałam trochę brokuła, ale nie dorzuciłam go tutaj, bo chcę, żeby on został al dente. Tutaj mam troszkę indyka, trochę marchewki, pieczarki, cebulę i myślę, że mam łychę śmietany. Jak to wrzucimy, coś jeszcze tam doprawimy i z makaronem, z makaronem. No dobra, ale gdzie ja byłam, co robiłam? I uwierzcie mi, że to samo co ostatnio. W sensie takim, że mm, zrobiłam sobie znowu, nie wiem, z cztery czy pięć dni bez nagrywania i tak jak wam zawsze to powtarzam i powtarzać to będę. Nagrywaniem się nie idzie kuźwa zmęczyć. No, no takim zwykłym, normalnym nagrywaniem w takim stylu vlogowym, jak ja to robię, to nie idzie się tym zmęczyć. Ale wiecie co? Tak jakoś, no nie wiem, no czułam taką potrzebę, no takiego wyłączenia tego wszystkiego, resetu takiego małego i na razie to już koniec przerwy, więc wracamy i filmy będą prawdopodobnie na pewno codziennie, jak nie to co drugi dzień, także już przerwy na razie yy, nie będzie. Wiem, ostatnio też miało nie być, ale teraz już tak naprawdę się jakoś... Ja nie potrzebowałam się naładować, bo ja energię i humor to ja mam, no, no zawsze mam. Ale jakoś tak, no nie wiem, no, no tak wyszło. A, już wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć. Pamiętacie, jak ostatnio się cieszyłam? Jarałam się wręcz. Ekstaza taka była, że sobie skróciłam paznokcie, nie? No. I wtedy jak miałam długie, to miałam dosyć sporo czasu te długie paznokcie, nie? I mi się kuźwa nawet nie zadarł, nie? Obcięłam sobie na krótko i ten krótki mi się kuźwa złamał. No ja myślałam, że po prostu, wiecie, baranka w ścianę sobie za, zaraz strzelę. No po prostu masakra. I yy, niedługo będą chrzciny. I słuchajcie, ja nie będę zamawiała tortu, bo tak szczerze mówiąc, u nas, tutaj w tym obrębie takim bliskim, to te cukiernie, które robią torty, to wiecie, co to są za torty? Krem, krem, kuźwa i jeszcze raz krem. I po prostu co łyżka, to tylko coraz więcej kremu w gębie masz, nie? I moja szwagierka robi tak przepyszne kuźwa torty. Naprawdę, ona ma taki talent, że... No mówię wam. I ona właśnie będzie robiła tort i stwierdziłam, że <laughs> to, to co się śmiałam z nią, ona o tym wie, że ona robi przepyszne torty, ale ona nie umie ich dekorować. No i stwierdziłam, że jej trochę dopomogę w tym wszystkim i zamówiłam biały lukier, który jest gotowy. Ja wszystko zamawiałam na tym, na Allegro. Jak chcecie, to wam wrzucę, wrzucę wam w, w te linki już w informacji. Jakbym zapomniała, to proszę mi przypomnieć, nie? Ale ostatnio naprawdę się wyrabiam i nie zapominam, i więc teraz zapomnę pewnie. No i to jest biały lukier gotowy, tu jest instrukcja, wiecie, to jest to takie, co, no to jest niezdrowe, tak? Ale no, co się nakłada na torty i dzięki temu te torty też pięknie, ładnie wyglądają. I zamówiłam to i później zamówiłam drugą rzecz.
Ozdobę na tort, ale zobaczcie, no ja myślałam, jak to przyjechało na żywo, to ja mówię, nie, no po prostu, rozumiecie, zeszczam się, nie? I teraz mamy tak, napis na to, Chrzest Święty, który jest zapakowany i to też jest z tego lukru, tylko ja to trzymam w lodówce, nie wiem czy dobrze, no chyba mi się wydaje, że dobrze, tym bardziej, że teraz znowu pogoda się poprawia i już wam pokazuję, zobaczcie, zobaczcie na to, jaki bucik, jaki on jest piękny ten bucik, czekajcie, ja wyjmę, nie, bo to jest tak, to jest taki zestaw, tu jest bucik, buciki są, tu jest napis, możemy sobie ułożyć na tort i do tego mamy, zobaczcie jakie one te pieruny są śliczne, mamy takie kwiatuszki, nie? No i gdzieś tam sobie wkomponujemy, później są mniejsze i znowu dwa takie i tu mamy do tego listki zielone, no ja tak pi razy oko, tylko wiecie, no to nawet nie chodzi o to i sobie, o, takie motylki jeszcze są do tego. Czekajcie, motylki i znowu te listki, gdzieś je tutaj wkomponujemy. No i mniej więcej tak to będzie pięknie, ładnie wyglądało. O, nie, widzieli? Widzieli. <laughs> Żartuję, już pokazuję. Widać? Widać. No te buciki są tak urocze, tak wspaniałe, tak cudowne. Zobaczcie te kwiatki, tu jeszcze mamy te motylki i tu ten napis. I jego nie wyciągałam, niech on tak siedzi sobie w tym po prostu i... No bajka, nie? No powiedzcie, że nie bajka. No i co myślicie? Piękne będzie, nie? Jak się tak udekoruje, Jezu, śliczne, śliczne, w ogóle takie piękne. Te ozdoby ręcznie robione na tort są, że aż... Jen, jak ktoś ma talent, to piękne, to jest po prostu piękne. Jeszcze zamówiłam parę rzeczy, ale stwierdziłam, że jednak tak dużo tego nie będzie, bo ym, chciałam zrobić taką dużą girlandę tutaj z balonów. Ale jak jedna z Was mi kiedyś napisała, jak mówiłam o tym i wysłała mi zdjęcia na Instagramie, w ogóle dzięki, napisała mi, że tą girlandę robiła pięć godzin. To ja mówię, kuźwa, gdzie ja z nią tu, Dawid i koty i jeszcze ta girlanda, to chyba dwadzieścia cztery godziny będę to tworzyć. I stwierdziłam, że zamówiłam troszeczkę mniej, ale też piękne, urocze i wspaniałe. Jak przyjadą balony, to Wam od razu podam stronę yy, i zobaczycie sobie, jak to wygląda. Na efekt końcowy jaki będzie, no to w dniu chrzcin sobie zobaczycie, jak tam nagram jakiegoś vloga, czy tam przed chrzcinami, bo ogólnie z chrzcin nie będę nagrywała filmu, no bo to, to wiadomo, ja nie chcę, yy, ale tak jak coś tam udekoruję, no to Wam pokażę, nie chcę nie wiadomo jak dekorować, no bo wiadomo, chrzciny są w domu, no bo z racji tego, co się dzieje, no to se możesz, wiesz, pomarzyć, że możesz se gdzieś iść. <laughs> A że salon mamy duży, kanapę się, słuchajcie, przesunie, stoły się wstawi i będzie impra jak ta lala, także jest gdzie co zrobić, więc już nie czekamy na otwarcie, tylko po prostu na tej zasadzie. I tak samo no, jedzenia nie będę robiła, bo tak jak mówiłam, czy nie mówiłam, nie wiem, chrzciny miały być mniejsze, ale będą na szesnaście osób i mm, też nie będę robiła jedzenia, to znaczy tylko jakieś tam zimne przekąski, coś takiego mniejszego, bardzo mało, a zamówiliśmy po prostu catering do domu. Także jedzenie też jest super, nowe miejsce, mam nadzieję, że też będzie smacznie. Tak będziemy robić. A co?
Jak nie chcą nas do restauracji, to restauracja przyjdzie do nas. I tak człowiek nie chciałby o tej polityce, no ale jak sobie teraz pomyślę o tych restauratorach cały czas, no to po prostu nóż w kieszeni to mało, no nóż w kieszeni to mało. I tyle w temacie, bo jak się uruchomię, to koniec. Jak się uruchomię, to koniec, nie? Także dobrze, że mogę chociaż wesprzeć jakąś jedną restaurację i zamówić catering do domu, bo ja nie wiem, ci ludzie to po prostu... Dobra. Jakby ktoś nie wiedział, co to było i to ten gest taki, to znaczy, że sobie zakluczyłam usta, zakluczyłam, przekręciłam kluczyk i go wyrzuciłam, nie? Tak się kiedyś robiło, pamiętacie? Tak. By się nikt nie odzywał wtedy. Co tam u ciebie? Bazyl! Bazyl, ty chciałeś nagrywać... Ty chciałeś nagrywać film? Bazyl? Będziesz vlogerem? Bazyl nie będzie vlogerem, bo jest takim zmęczonym kotem. On nie ma po prostu czasu na vlogowanie, nie? Bazyl. No, zobaczcie. Jaki to jest zmęczony kotek. O matko, ktoś tu idzie, zobaczcie. Co to za nogi przeszły? To był mój mior. Matko, tak ci się noga ubrudziła? No mi... Ja nie wytrzymam, co tu się dzieje w ogóle. Gdzie jest Malwinka? Bazyla, byliśmy sam na sam, nie? Sprawa się rypła. No. Widzicie te oszołomy z tyłu? To znaczy, no Bazyl nadal został, no bo przecież on jest tak zmęczony, że on musi teraz poleżeć, nie? No i z racji tego, że ich przed chwilą nagrywałam tam z tyłu, no to usiadłam na podłodze. I przypomniało mi się jedna rzecz, że u nas, no na, u mnie na tym, na, u mnie, u nas na weselu, yy, na ślubie mieliśmy tort, który był przepyszny. Słuchajcie, przepyszny, ale wiadomo, to był duży tort, no bo my mieliśmy większe wesele i tort jechał do nas aż pięćdziesiąt kilometrów. I my go nie byliśmy w stanie przewieźć, bo on był, no wiecie, tak skonstruowany, że, że aż strach by to było. Więc za przesyłkę wtedy, żeby nam dowieźli ten tort, to ja zapłaciłam tyle pieniędzy, że o matko święto godzina i stwierdziłam, że teraz to po prostu nie ma sensu. Skoro ja mam pod ręką taką, słuchajcie, rękę do tortów, to gdzie ja to będę zamawiać? No, ozdóbki zamówiłam i... W tym oto oknie miałam podyskutować z wami o pogodzie, no ale ni cholery się nie da. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale pogodziłam się z tym i musiałam połowę parapetu kwiatków przesunąć, bo Malwinka tak lubi tu leżeć, że mi przesuwała całym ciałem te kwiatki, no. Co to człowiek ma, że kuźwa jest w stanie nawet pół parapetu zrobić wolne po to, żeby kotek sobie poleżał, bo on tam lubi, nie? Kuźwa, co te koty z ludźmi robią? Ja czasami tego, no nie ogarniam tego, nie ogarniam, nie ogarniam tej kuwety. No a teraz jestem już w tym oknie, w którym być powinnam, jeżeli chcę powiedzieć coś na temat pogody. Chyba jestem ostatnią osobą, która będzie mówiła o tym, że wiosna już. Z minus dwudziestu u nas w ciągu tygodnia do osiemnastu na plusie to jest, no bajka.
Majka. Nie powiem, że nie chcę, bo ja już, ja już chcę wiosnę i lato, i słońce, i opalanie, i baja bongo, hej. Tak wygląda obiad. Wrzuciłam tu tego brokuła, dałam jeszcze natkę pietruszki, doprawiłam trochę, dałam małą łyżeczkę musztardy, ciutkę śmietanki, tak jak wam mówiłam, i makaron, ale dzisiaj są te kokardki. Także dzisiaj będzie z kokardkami. Huh. I na wierzch jeszcze, wiecie co? Posypię trochę przed podaniem tym ala parmezanem. Wiecie, o co chodzi, nie? Kto jest na bieżąco, ten wie, co to znaczy ala parmezan. Hej, dzień dobry. Przyszłam do restauracji. Nie? Restauracje zamknięte, a u Kowalczyków czynne, tak? I Laurka korzysta, no. Słuchajcie, będziemy jeść. Tutaj zawsze jej kładę to, bo ona jak je, to lubi sobie nogi tu rzucać. Myślałam, że może ją zabawię tak bardziej, jak będzie jadła, ale nie. Ona woli sobie tu nogi wtedy na to kłaść. Tylko, czekajcie, o. Ona tu sobie na to nogi kładzie, bez problemu wtedy je, bo ogląda sobie tych. <laughs> Także w restauracji fajnie jest. Prawda? Fajnie jest w restauracji, ale widzicie, ona już zaczyna, bo już posiłek jeszcze nie jest podany. Ona mówi, zaczynam od deseru, czyli paluszki. No, na razie jednego. No, paluszki, o, o, widzicie? O, te girki już idą tu. I ona uwielbia sobie tu kłaść nóżki, nie? Powiedz, uwielbiam kłaść nóżki. O, no właśnie w ten sposób to wygląda, nie? Więc relaks w restauracji. Dobra, ubieramy i jemy. Hej, hi, hello. Powiedz, jesteśmy. Jesteśmy? Czy nie jesteśmy? No bo w restauracji się trochę ubrudziłyśmy niestety. Niestety, mimo zabezpieczenia, powiedz, restaurator nie dał rady. No. Pani kelnerka trochę mnie ubrudziła. No. Trochę mnie ubrudziła, powiedz, nie? No, powiedz, mamy jedenaście na plusie. jedenaście na plusie. No. Ryszard! Ty draniu. <laughs> Gdzie idziesz? Oho. Jest. Po wsi noga moja. Ty wszędzie musisz, wszędzie musisz tę gębę wsadzić, wszędzie. No nawet Rysia. I widzisz, i bardzo dobrze, za to wsadzanie gęby wszędzie ci Rysiu przyłożył. W końcu Ryszard, ty draniu. Ryszard, czy ty będziesz dzisiaj montował film? Hm? Nie, be- nie będzie. O matko, nie będzie. Coś mnie ugryzło? Czy się nie umyłam? <laughs> Myć to się myłam, może się nie domyłam. O, w ten sposób. Ale tak, ja zdrowa, stary zdrowy, Laurka zdrowa, koty jak widzicie też. Także tfu tfu, odpukać, wszystko jest w porządku. Wiecie, tak mi się podobają te buciki, że znowu je wyjęłam i je oglądam. Śliczne są te buciki, naprawdę. I to jest pewnie tak proste, I banalnie do zrobienia, ale no trzeba mieć taki talent jakiś w sobie, nie? Także super, śliczne, śliczne. Ja wiem, moi drodzy, że teraz będzie płacz, żal i nie wiadomo co jeszcze. Nie dosyć, że nie było tyle dni, to jeszcze se przyszła, nagrała chwilę, już se kończy, nie? Wszyscy się odmeldowali, koty, ja, stary, dzieciak. <laughs> Pokazałam wam piękne ozdóbki na tort, może ktoś sobie skorzysta z nich. Tam jest chyba, jak wejdziecie do tej osoby sprzedającej w Allegro, to ona chyba ma też wersję niebieską dla mm, chłopca. Także no piękne, no mi się tak spodobało, że po prostu no masakra, no musiałam kupić. Ja teraz idę. Dzisiaj jest poniedziałek, więc w poniedziałek, w dniu dzisiejszym widzicie ten vlog, który ja dla was nagrywam. Jutro nie będzie vloga z racji tego, że jutro nagram vloga i wrzucę go w środę. Już filmy będą codziennie, więc jutro się nie widzimy, moi drodzy, widzimy się we wtorek. Nie, w środę. Ja pierdzielę, nie, no w, ś- w środę. Teraz idę z Laurką na spacer, w końcu, ja pierdzielę, ej, to stanie na tarasie. No to nie jest spacerowanie, ale wietrzyłyśmy się na tarasie we wózku, a teraz w końcu będę mogła się przejść, aż, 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 aż nie wierzę, to będzie niesamowite. Ja nie wiem, czy z tego wszystkiego i tak nie postoję na tarasie. <laughs> Wczoraj chciałam sobie zamówić przez internet y, szczotkę Olivii Garden. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to wpiszcie sobie po prostu szczotka Olivii Garden y, w tym. No głośno o tej szczotce, że taka fajna sraka owaka i tego, i mówię, a zamówię se. No i słuchajcie, tam znalazłam sobie stronę, jest ta szczotka. I no oczywiście, no, korzystając już z zakupów, patrzę, co tam jeszcze może by mi się przydało i tam zamówiłam sobie krem do twarzy i jedno serum, bo mi się kończy. I zamówiłam sobie jeszcze wcierkę do włosów. Jak przyjedzie, to też wam pokażę. No jak przyjedzie, to ogólnie wam pokażę, nie? Ale i, no, no, co, co jest fenomenalnego w tym, że sobie chciałam zamówić szczotkę, nie? No właśnie to, że buszując w tym sklepie, zamówiłam sobie wszystkie te dodatkowe rzeczy, które sobie znalazłam, które aktualnie mi się kończą i chcę sobie domówić, a nie zamówiłam wcale szczotki. I zajarzyłam to dzisiaj rano, nie? Patrzę w to zamówienie i tak, wie, nie, to było inaczej, ja się obudziłam, mówię tak, kuźwa, ja chyba nie zamówiłam tej szczotki. Wchodzę szybko w to zamówienie, nie? Patrzę, nie ma tej szczotki. Szybko wysłałam tam maila do sklepu, yy, czy jest szansa, żeby mi ją dołożyli, tą szczotkę, i zaraz mi odpisali, że akurat pakują zamówienie i jeszcze mi ją dołożą. Także mówię, ja pierdzielę, ale bym se złożyła zamówienie, nie? Także w ogóle przyćmiona jakaś jestem, że ja nie wiem. Tak rozmyślam, czy wszystko. Na chwilę obecną. Tak. Idę na spacer, wracam, edytuję film i widzimy się w środę. Dzięki serdeczne, zostawcie kciuka do góry, jeżeli macie życzenie i subskrybujcie. Do zobaczenia, cześć!